Witam gorąco i witam serdecznie wszystkich moich widzów na kolejnym odcinku z Gothica. Jak widzicie, dzisiaj bezimienny bohater zajmie się czymś, co chyba jest tutaj naprawdę ważne.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Czyli udamy się do kopalni.
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
I dotrzymam słowa! Proszę, weź te trzy porcje!
To nie było zbyt mądre.
Dobra. No i w takim wypadku udamy się teraz do kopalni Rudy, która nie wiem, gdzie się znajduje, ale zaraz chyba się dowiem. Znaczy no, wiem, gdzie się znajduje, ale nie wiem.
Ale fajnie! Dzięki, że zabrałeś mnie ze sobą. Moglibyśmy robić to częściej. Nie mam nic do roboty przez większość dnia.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Lepiej się do tego nie mieszać.
Lepiej się do tego nie mieszać.
To się chyba nigdy.
Gdzie tu jest? Tutaj jest. A, ten musimy przyjść, dobra.
W dzisiejszych
Mam
Pewnie masz rację.
czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
nadzieję, że nie będzie tam jakichś dużo potworów.
Może.
To nie było zbyt mądre.
Zupa z chrząszcza. Potrawka z chrząszcz.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Dupa z chrząszcza.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Idzie trochę daleko. No ja postanowiłem, że jednak chyba zagoszczę tutaj w starym obozie. Zostanę obywatelem, można tak to ująć, obywatelem. No obywatelem niech będzie. Starego obozu. No i taki gdzieś mam plan. Siema. Żeby to jakoś pokonać te ścierwoidy.
Schowaj! Masz.
Ej, no nawet expa nie dostałem, to takie kijowo. A zapomniałem, że poziom walki sobie zwiększyłem, to już jest jakiś plus. Zapomniałem, że teraz mogę...
Wiesz co? Już cię polubiłem. Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie? Gdzie nocujesz? Jakbyś chciał, możesz przenocować u mnie.
Boże, kochany, będzie ten wrzód pieprzy dalej.
No i teraz będą padały już to jak szmaciuchy.
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem.
Jezus Maria, wrzut, odpieprz się. No to spoko taki ziomek, który lata do tobą i ci tak pieprzy pierdoły takie. Nie mogę spokojnie eksplorować. Eksploracja, masturbacja. O! No to dwa wilki były, spoko. No tak, chyba jesteśmy za słabi na wilka. Coś mi się tak wydaje. Już ja zapomniałem zapisać. Ja pieprzę.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam już dość tej paplaniny.
To się już więcej nie powtórzy.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni
Pewnie masz rację.
Może jakbym miał więcej siły i lepszą broń.
wiedzieć.
No mam.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W tej historii musi być...
W tej historii musi być
Cześć Diego.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
jednak ziarno prawdy.
Nauczysz mnie siły.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam już dość.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Czekaj. Lepiej się w nic nie pakować.
Jesteś teraz... Wróć, nie...
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Trzymaj się.
Niewykończony miecz. Nie będzie.
Chciałbym być teraz w jego skórze.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Może spieprzaj wrzut.
Czekaj, lepiej się w nic.
To się chyba nigdy nie skończy.
<clears throat> Przepraszam.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
Spieprzaj, dziadu, nie mam czasu. Lecimy znowu pokonać te bestie. Będzie ciężko z tymi wilkami. Jak te wilki ugryźć, to za silne są wilki dla nas jeszcze. Jeszcze żadnego pancerza nie mamy. Tym bardziej. No, to padło jak chciało. Dwa serafisy. Nie będzie. Dobra. Dobrze, ten wrzut spieprzek. No i dalej.
To muszą być dwa te wilki. Dobra. Pieprzaj. O kuźwa! Wszystkie? Spieprzajmy. Pieprzaj! Pieprzaj! To trzy się na mnie rzuciły. Dlaczego nie mogę tej drugiej broni wziąć? A, nie mam pewnie tych. No właśnie. Nie to żeby coś! Znowu. Nie wierzę. Znowu.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Myślałem, że to się skończy.
Pieprzaj wrzut. Spróbujemy inaczej.
Naucz mnie.
Za mało punktów. Do 20 trzeba. Dobra, spieprzaj dziady.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Aborygeny.
Myślałem, że to się skończy.
Lecimy do Diego.
Musi być jednak ziarno prawdy.
No teraz poradzimy sobie spokojnie.
Jeśli myślisz, że...
To będzie oluju, oluju.
To się chyba nigdy nie zmieni.
To nie było. Kiedy?
Ale już więcej tego nie będę mówił, bo jedna osoba mnie ochrzaniła tutaj. No i
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To się już więcej nie powtórzy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
Jesteś.
Dobra.
Trzymaj się.
Tak długo jak... Może.
Że teraz nam się uda.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No szkoda, że nie jestem tak dobrze rozwinięty, jak powinienem, ale no jakoś to idzie.
Przy okazji jakieś tam pieniądze jak spadł. No zioło uzdrawiające da więcej daje. No ja sobie od razu zapiszę grę. Bo znowu zapominam. I tak będę przez 20 minut będę zapisywał. Ciężka jest tu droga do tej kopalni. Hardcorem jestem. Ścierwojad nie jest trudnym przeciwnikiem dla mnie. No i te inne już tam, może tędy jakoś przejdę. O kurwa! Spieprzaj! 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 Oluju, dobra, oluju. Dobra. Jeszcze jedna z została. Jedna mucha jeszcze jedna jest. Tam jest ta mucha. Dobra. Powiem, te potwory, które zostały tu wymyślone, szacun dla twórców gry, naprawdę. Twórcy gier się postarali o to. I tak to się to pokonuje. Już pamiętam jeszcze, jak się walczy. No ale już z innymi to tak szybko to nie idzie.
Huh, ale go trochę liznąłem tam. Jeszcze trzech. No i pomożecie. Ty to jesteś mój. Pojedynczo to tak. Ale jak jest was więcej w stadach, to nie mam szans. Z wami wykreto szczury. Kuźwa, gdzie wy jesteś ta? Wykona gwiazdy z Kieleckiego. Dawaj mnie tu tę mariolkę, no. Taki kratoszczur to też nie jest ciężkim potworem dla mnie. O, dzbanek. T. T. O, jaki napój. Energetyczny, napój energetyczny z Biedronki. Pasianka chyba. Psianka może. Jak to się nazywa ta? Psianka, no właśnie, tak myślałem. Wiedziałem, że coś koło tego to leży. Gdzieś tu będzie... O mój Boże! A, spieprzaj! <laughs> Spieprzaj! A, spieprzyła, no dobra. Boże, kochana, jaka ciężka ta droga. Jagodzianki. Są takie panie jagodzianki, jakby ktoś znał, to nie polecam. <laughs> Widziałem kilka razy panie jagodzianki, no i dochodzę do wniosku, że o mój Boże, jak ktoś to może. No chyba, że zamyka oczy, nie wiem, garnek na łeb i za ojczyznę. A to tylko tak może.
Dzień dobry. To chyba tu. Dobry miejsce jest ten? Dobry chyba. Wchodzimy w jakieś ciemne czeluści. I teraz, o, tam jest jakiś człowiek. Porozmawiam z nim. Dzień dobry. Dzień dobry, Drake.
Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie. Na dół można zejść po rusztowaniach. Wszędzie dookoła kopacze wydobywają rudę. Musisz bardzo uważać na pełzacze. One też są wszędzie dookoła. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania tutaj jest od razu przetapiana.
Na co powinienem uważać w kopalni?
Przede wszystkim na pełzacze. Groźne bestie. To przez nie musieliśmy zrezygnować z wydobycia w paru jaskiniach. Niestety, pożarły nam już sporą grupę kopaczy.
Opowiedz mi o pełzaczach.
Wiesz, zaschło mi w ustach. Przynieś mi piwo, to ci opowiem o pełzaczach.
Masz.
Proszę, wypij moje zdrowie.
A to było dobre, wypij moje zdrowie kulturalne.
Dzięki. A co do pełzaczy, żyją w dużych stadach, głównie w bocznych jaskiniach. Jeszcze nigdy nie widziano ich tutaj, w głównym szybie. Gdybyś spotkał kiedyś pełzacza, wiej ile sił w nogach. Albo stań plecami do ściany. W ten sposób będziesz miał jakąś szansę.
Opowiedz mi o tym coś więcej.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, pogadaj z wężem. On zajmuje się wytopem. Albo zapytaj Jana, on tu rządzi. Odpowiada za organizację pracy w całej kopalni.
Gdzie mogę znaleźć Jana?
Poszukaj go na środku głównego szybu, obok składowiska. A, jeszcze coś. Znasz Torusa, prawda? Zapomnij o nim. W kopalni rządzi tylko jedna osoba. I jest nią Jan. To nasz szef. Jak podpadniesz jemu, podpadniesz nam wszystkim. Zrozumiano?
Do zobaczenia.
No, do zobaczenia. No i właśnie, taka sytuacja tutaj wynika, że Jan tutaj rządzi. Gdzieś Jan tam gdzieś jest na dole. No, tu jest jakiś sklepowy. Dzień dobry.
Mogę coś od ciebie kupić?
Mam tu wszystko, czego mógłbyś zapragnąć.
A, i 50 brejk rudy. O, my, No 14 tych skrzydeł mam. Pieruna. Nie wiedziałem. Ja nie kupię sobie, wiecie, bełty.
Strzały znaczy się. Peletów nie chciałem, panie Andrzeju. Ale chętnie sobie kupię to. Co mi tam jeszcze 150, tak? Napoje uzdrawiające. O mój Boże, ty. Nie za drogo sobie pan tam liczysz? Panie piekielnik też? No, pięknie. Przyjmij. Dziękuję. Do zobaczenia. Strażnik świątynny, a to jak się zwierz? To jest strażnik jest. O, takie skrzynki są, chętnie byśmy obrobili, no ale... Czy ja wiem? Tu jest jakaś możliwość zejścia stąd? Czy nie ma? Może tędy da się zejść. No chyba. A tam było! A tam co tam jest? Takie szybry. No kurna, słyszę pełzacza. Słyszałem pełzacza. No słyszałem jak w mordę jeża pełzacza. Mówię, że słyszałem pełzacza, jestem pewny. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć Aaron. Ja szukam Jana. Where is Jan? Where is my brother Jan? Where you are? Oho, dzień dobry. To kto to jest? Jan. I An. Przez I. Dobry.
To ty jesteś Jan? Szef tej kopalni?
Tak, to ja, a to moja kopalnia, więc lepiej nie próbuj niczego głupiego.
Myślałem, że to kopalnia Gomeza.
No cóż, oczywiście kopalnia należy do starego obozu, ale tutaj, pod ziemią, jest tylko jeden szef, ja.
Możesz mi opowiedzieć o wydobyciu rudy?
Kopiemy dniem i nocą. Dzięki temu wydobywamy około 200 worków rudy na miesiąc, plus jakieś 20 worków, które od razu zostają przetopione. Z rudy, którą dostarczamy królowi, można by wykuć oręż dla nielada armii.
Słyszałem, że ruda ma właściwości magiczne. Opowiedz mi o tym.
Tak, nasza ruda rzeczywiście posiada właściwości magiczne. Wykuta z niej broń nigdy się nie psuje, a miecze i topory są ostrzejsze niż te wykute ze stali. Każda armia wyposażona w taki oręż ma poważną przewagę w boju.
Przysyła mnie Diego. Mam odebrać listę.
W porządku. Oto i ona. Powiedz im, żeby się pospieszyli z dostawami.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
No spoko. Alberto, a co ty masz tu, Contador?
Może masz coś, co chciałbyś sprzedać?
Jasne.
O, strzały masz, to już strzały sobie kupimy. I to. 150 będzie, tak? Handel musi być, obwoźny handel, pozostały, tak, tak. No, 14, dobra. No i mamy coś ci do sprzedania, mamy. Jagoda za dużo nie kosztuje. Wino. Piwo moje paliwo. To ono sprawia, że o kuźwa. No. Bywaj. Chodźmy jeszcze na sam dół, bo potem... O, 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 o! Ale bym tam zleciał. O mój Boże. O mój Bożeńcze. Posiusiałem się w majteczki. A co tu robią? Te strażniki od tego.
To się już...
Od tych, no. Jak ten. Się nazywa Łobuz na bagnie, o. Jak on się nazywa? Strażnik tu jest jakiś. Jakiegoś węża jeszcze mam poszukać. Kuźwa, jakieś tam pieniądze dziwne. To co to za pieruństwo tamto?
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
Ta.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
O! No i dobra.
Dziękuję. I jednym słowem jesteśmy już na początku bogaci. Jakieś koszangary.
To nie mój problem.
Tam jakieś bieruństwa. Dobra, możemy wychodzić stąd. Widzę, że tu nie ma nic ciekawego dla nas. Wyjdźmy stąd i zaniesiemy chyba tą listę do nowego, starego obozu. Nowego, Jezus Maria, się chciałem zestrzelić piętę czy co? No, ale chyba zaniesiemy ją do starego obozu, chociaż jeszcze nie wiem, wyjdzie w praniu. W ogóle co jest na tej liście właśnie? Lista zamówień. 20 bochenków chleba, tylko bez pleśni, jeśli łaskaś. Łaska chyba tam jest, łaska. Dobra, 25, 30 jabłek, 10 kawałków sera, jedna chochla, jedna szczotka, 5 kilofów plus 3 młotki, jedna właściwa porcja ziela, no wiecie, pierwsza dostawa w tym miesiącu. Spodziewamy się dostawy najpóźniej pojutrze od Jana.
Musisz uważać na to, co...
Tak, pewnie masz rację.
To już trochę już poznałem tą kopalnię, to już wiem przynajmniej gdzie co jest.
Tylko zachowaj to dla siebie.
O, tutaj na górę. Masakra, kuźwa. To można się pogubić nieźle. Jak on idzie, jakby po schodach szedł. Tak człapie. Człap, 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 człap. Heheszki. Heheszki. No i nie słyszycie? Człap, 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 człap. Dobra, ja sobie zapiszę tutaj na górze. No i dobra, pięknie jest. Tak więc, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku dalej lecimy z przygodami w starym obozie. Może jeszcze pójdziemy gdzieś tam jakiś w nowym, tam może z tym krzykaczem pójdziemy zawalczyć. Zobaczymy. Tak więc, kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia, hej, cześć i czołem.